Cześć siemanko, witam was dzisiaj znowu na Keydropie. Ja jestem Narnia i będziemy z 20 zł robili kosę. Pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to utworzyć bitwę. Ostatnio no nie poszło dobrze, ale utworzyć bitwę z Ice Blastów. Maksymalna możliwa ilość, ok. I lecimy na dwóch graczy. Najwyżej odcinek będzie trwał minutę. Tu musi oddać temu gościowi. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na równi na razie. Dla mnie troszkę lepiej. Tu kałaszek musi frontside Misty polecieć. Miejmy nadzieję, że poleci. Przeleciał. No daj coś kozackiego, cholera. Jeszcze 5 skrzynek przed nami. O kurczę, dla niego. Nie no, nie może to tak się skończyć. Daj dla nas coś. Teraz dla nas CZ-ka. Dobra, do przodu. Byle mu nie dało. Dobra, lepszy stan. Tylko 5 centów różnicy. 5 groszy. Dobra, take. Za 4, ok. I ostatnia. Daj mi frontside Misty. Ach. No dobra. 24 zł. Jesteśmy do przodu. Teraz sobie tutaj pójdziemy za shardsy zagrać w Elemental War'a. Dobra, co my tu mamy? Mamy 500 shardsów. Więc wchodzimy do tej butelki. Na dole. 10 zł do wygrania. Za darmo tak naprawdę. Z kodem Narnia dostajecie te punkty. I dodatkowo saldo. 1 dolar. No na razie nikt do nas nie dołączył. Więc wychodzimy. A tu się zrobi ta bitwa, zobaczymy, jak wyszło. Pójdziemy na upgrader. I teraz Zrobimy upgrade taki. Razy 2 na prawą stronę. Siedzi. Ok. 3 złote. Znowu razy 2 i na lewą stronę. Albo razy 2. No. I na lewo. Nie doleci. A siedzi, siedzi. Myślałem, że przeleci. Ale na szczęście nie. I jeszcze jeden upgrade na takie P90. I na prawo. Oj, za mocno. Ale na lewo też by nie siadło. Dobra. Nie wiem, czy jesteśmy do przodu. Ale trzeba zrobić jeszcze jeden upgrade, taki bardziej YOLO. Wygraliśmy 5-7, fajnie. 4 takie skiny, 2,57 na takiego teka. Jeżeli ten tek siądzie, to będzie dla was do wygrania. Damy lewą stronę i jedziemy. Dobra, macie teka. Teraz sprzedamy sobie resztę skinów. Tek zostaje dla was, reszta idzie. Musimy dzisiaj zrobić tą kosę. I zrobimy ją na Ice Blastach. Taki mam pomysł. Zobaczymy, czy będzie dobry. 40 zł, fajnie. Spróbujemy teraz sami otworzyć Ice Blasta. Za całe saldo. Zobaczymy, ile nam się zwróci za to. Czy w ogóle coś się zwróci. To będzie 4, 5 kliknięć. 5 skrzynek po 5. Cholera. Chyba nie najlepiej. 5,37 do tyłu. No daj coś za Frontside Misty, no musi siąść dzisiaj. Nie ma. Cholera. Znowu do tyłu. Jeszcze 3 kliknięcia. 15 skrzynek. To może siąść ten Frontside Misty. Ale musi chcieć. Tu tragedia dropi. Dobra, lecimy. Daj teraz coś, proszę. No kurczę, samo gówno leci, masakra.
Nie, to jest dramat. Otwórzmy jeszcze dwie. Nie, no ja już nie wiem, nic nie siada. Dobra, otwórzmy jeszcze trzy. Oby cokolwiek siadło fajnego. No nie, fajne przeleciały. I mamy tragedię. Okej. Czyli nic nowego. Upgrader może? Kurczę, odświeżyłem. Przez wypadek. Na prawą. Siedzi. Git. I teraz znowu taki upgrade, tylko że na lewą. I leci. I doleci. Gitara. Jeszcze raz, tylko teraz zostawimy na lewej. 3, 2, 1. I za mocno. Prawa strona. No nie fajnie, nie fajnie. Ale miejmy nadzieję, że jeszcze coś z tego będzie. Ostatni taki upgrade. 2.30. I robimy z niego Drogomira. Na prawą stronę. I poszło. Za mocno. Kurczę blade. Na lewą by siadło. Dobra. Nie ma co z tego upgradera korzystać, bo to jest tragedia. Przecież 24, 21, no. Kurczę, sprzedałem waszego teka. Ale dam wam coś innego z mojego eku. Więc zostawcie tradelink, na pewno coś się znajdzie. Może polecimy teraz 25 na bitwę. Dołączymy sobie do jakiejś zadyszkę. Jeśli jest. Tu jest za 9 splash. Ale takiej to ja bym nie chciał otwierać. Za 7,20 jest Revolution. Dołącz. No i niech nam odda coś eleganckiego. 7,20. No jest szansa dla nas? Nie. Przegraliśmy. Cholera jasna.
Ten Skydrop dzisiaj nas okrada. Ostatnio tak samo. Nie chce dać. Trzeba pokminić może z takimi skrzynkami. Dobra, bez jednego. Dobra, otwórz. Jolo. Będzie to będzie, nie to nie. Na początku dało, teraz też musi oddać. Trzy skrzynki, no. MK jakaś, proszę. MK jest. 15 zł, fajny. Jeszcze jedna MK. Dla mnie, dla mnie, dla mnie. O chuj, MP9. Dobra. Daj dla mnie. Teraz dla mnie AWP, AWP. Swag 7, cholera. Dobra, wygraliśmy. 31 zł znowu. Znowu trzy dychy. Chyba zaczynaliśmy od trzech dych dzisiaj, nie? Tak mi się wydaje. Chyba tak. Albo od 20? Może dycha naprawdę? Nie pamiętam. Nie, chyba od dwóch dych. Od 20. Mhm. Ta dycha jest, jesteśmy do przodu. Dołączmy do niego. 11. Cholera. Nie, a zobaczymy, czy byśmy wygrali. Jakbyśmy dołączyli. No nie wygralibyśmy. No tutaj za grubo poszło. Dla chłopa. Dobra, on nie wygra tego chyba. Nieważne. Otworzymy bitwę. Kurczę, oddało w sumie. Więc trzy klauny. I zadyszkę coś. Może tak, tak i tak i tak. Starczy? Starczy jeszcze na jednego. Ale z tych nowych na tego. Powinno starczyć generał. Idealnie praktycznie. Dobra, musi oddać. 33 zł. Znowu all-in, ale tak trzeba grać na tych pieprzonych stronach. Jeśli nic nie odda, zmieniamy stronę, więc oddaj. No. Jedziesz dla mnie, proszę. Aż przycięło ekran. Ole MK. 24 zł. Kozacko. Jeszcze jedna taka dla mnie, proszę. Digielek.
Niech jeszcze jedną memkę da. Kurczę blade. No, nie. Ale lepszy mimo wszystko SSG. Diablo teraz. Diablo, ach, Golden Koi. Bronze Deco, nie Golden Koi. Co ja mówię? No wygrywamy, wygrywamy, ale to jest mało. W sumie tylko 10 zł profitu na razie. To bardzo słabo jest. Troszkę lepiej. P2000 Imperial, o cholera. Żebym ja teraz nie porobił na tej skrzynce, bo będzie dramat. Teraz jest fajny profit. Daj dla mnie. Dobra, wygraliśmy. Bingo, 6 dych. Jest 6 dyszek. Teraz pójdziemy na upgrader. I postaramy się zrobić coś dobrego. Kurczę blade. Takiego może. Na lewą stronę. Za mocno. Cholero jasna. Ale zostawimy lewą znowu. Znowu za mocno zakręciło, to było widać przecież. Cholera. Teraz się zaczynają trochę większe te upgrade'y. Ile my mamy w ogóle? 53 ziko, ok. Zróbmy tak. 50 zeta nam zostanie jak coś. Nawet jeżeli byśmy przegrali. I damy na prawą. Dało wtedy na prawą. Użyjemy balansu i jazda. Za mocno, ty kurwo. Paskudna. Dobra, sprzedajemy to wszystko. Sprzedajemy te skiny. 49,68 sprzedać, tak. Dobra. I otworzymy sobie może takie buleciki. Nie wiem, na przykład dwa razy.
Evil Daimyo, ok. Dobry stan. 7 zł. No niby profit. Jeszcze raz. Niech da coś eleganckiego, nie gówno. O Jezus. To ten Heirloom by był lepszy. Dobra, do 3 razy sztuka. Tnie mi strasznie tą stronę ostatnio. Nie no, nie przeleci. 6 zł, dobra. Czyli 3 razy. 2 razy oddało, raz zabrało. No ale nic. Lecimy na case battle. I robimy batelka grubego. Tak, tak. Tak. To. Nie starczy na szarpa. Cholera. Może Space'a? Potwierdź, ale... O kurczę, mamy tylko tak mało. Dobra, to dodamy sobie jeszcze Ice Blasty. Ile jeszcze mogę dodać? Jeszcze. Dobra. Wygrywamy to. 32 zł w battlu. Miejmy nadzieję, że siądzie. Chyba dla nas. Tak, 6 zł. Dawaj splash dla mnie, coś eleganckiego. I jeszcze clown musi oddać. Chyba dla nas. Dobra. I clown teraz oddaje. Coś kozackiego. Kurczę. Dla niego oddał. Ale my jednak nie dla nas dał. 15 zł. Łasica, dobrze. Droższy. Box teraz, boksik, boksik, daj mi coś. Dobra, to samo. Profit będzie chyba. Niech nam frontside Misty jebnie. Ale nam, nie jemu. Jemu nie może. Dobra. Dobra. I ostatnia skrzyneczka. Kurczę, myślałem, że frontside Misty. Dobra. 52 zł znowu. A ile na koncie?
7 dych. Ok. Także ta MK będzie dla Was do rozdania. A z reszty zrobimy w następnym odcinku kosę. Jeszcze wejdziemy sobie tylko tutaj. I za shardsy sobie wejdziemy w batelkę. Za 50 dołącz tutaj i lecimy. Zaraz ktoś wejdzie, na pewno już jest. 2 złote. Wygraliśmy. To skoro tak nam poszło, to teraz razy 5. Albo nie. Nie razy 5, ale 3 skiny razy 2. Ładny skin w sumie. Na prawą stronę. Albo dodam balansu, żebyśmy wygrali. O kurczę. Chyba nie da. Dało. Dobrze, użyliśmy balans. Git. Czyli mamy 7 dych. Także zostaw suba, lajka, komentarz z tradelinkiem i ja wam rozlosuję tą emeczkę. Gdzie ta emka wasza? Cholera. Chyba, o dobra, jest to. My mamy 72 zł i widzimy się w następnym odcinku. Piona i cześć.